O, o, super, super. O, o, to już nie będzie taka. O, o kurde. Witam Was, ja jestem po ośmiodniowej przerwie. osiem dni nie byłem na rybach, przyjeżdżam, atakuję. Dzisiaj taktyka prosta jak budowa cepa, zaraz Wam powiem. Bez zbędnych udziwnień, bez kombinacji. Ale to zaraz Wam powiem dlaczego, o co chodzi. No idę, ptaszki śpiewają, pogoda dzisiaj zachęca, drugi dzień fajnej pogody, więc lecimy, trzeba korzystać. Dobra, zaczynamy dzisiaj znowu partyzancka miejscówka. O, dobra. Dzisiaj proste łowienie, bardzo proste wręcz. Prościej się chyba nie da. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Jesteśmy tu na miejscówce dosyć głębokiej. Tutaj gdzieś, gdzie te lilie po lewo widać, mam nadzieję, że widać, to gdzieś za tymi liliami już jest trzy i pół, cztery i to tak spada, spada, spada. Więc ja będę łowił, no czy tutaj jest trzy, tam jest dalej cztery. Ja będę łowił gdzieś na cztery, cztery i pół metra. Będę łowił bez klipa, bo będę łowił blisko, więc obieram sobie tylko punkt z drugiej strony. Jedna wędka tu, druga tu i zaczynamy. Zaczniemy od, od candy kolorów, które tutejsze ryby raczej lubią. I rzucamy po prostu sobie delikatnie przed siebie, co jakiś czas przerzucając, tylko obierając punkt na wprost siebie. Musimy dobrze pelet zagnieść. I mówię delikatnie, tu będę łowił gdzieś lekko w prawo. Tak już mi się wydaje, że za daleko. Po prostu dalej nie rzucamy. Bardzo długo opada. I to jest koniec naszej roboty. Fajnie, jakbyśmy mieli tu luźniejszy hamulec. W razie jakiekolwiek mocniejszego brania. Może nie aż taki luźny. Dobra. Gdzie jest druga wędka? Dobra, tu jest. O nie, o nie, wyjdź. Bo będę musiał wejść. O, jednak nie będę musiał. Super, super wędki. Podstawową, za, podstawową zasadą działania tutaj trzeba być cichutko, nie gadać, bo ta ryba tutaj prawdopodobnie chodzi od jednej strony do drugiej, więc trzeba być naprawdę cicho. Dobra, przestajemy gadać, rzucamy drugą wędkę, nabijamy, zbroimy i druga wędeczka idzie tu na to. Dobra, to już wiem gdzie. Jeździ sobie od lewa do prawa, więc tu bardziej o to chodzi.
Nawet myślę, że za daleko. Ale to mówię, no tutaj jakiejś super dokładności to nie będzie. Ma być blisko. I zobaczymy, czy blisko to skutecznie. Trochę peleciku strzelić delikatnie. Ze dwa mieszki. I to wszystko, co dzisiaj. Teraz po prostu trzeba siedzieć w ciszy, w ciszy i czekać na ryby. Pięknie siedzimy, ptaszki śpiewają. Naprawdę, klimacik porannych wypadów jest genialny. Tam gdzieś żaby się odzywają. Cisza, dzisiaj fali nie ma. Później ma być jakiś wiatr, ale nieduży. Ale to już raczej mnie nie będzie, więc na spokojnie siedzimy, czekamy. Ale już widzę, komary się uaktywniły. Tęskniłem za komarami, ale sobie powiedziałem, że po tej zimie, że jak będzie ciepło, nie będę narzekał na komary, więc na razie przez kilka wypadów nie będę narzekał, a zobaczymy, co będzie później. No przerzucam sobie, mówię, co dwadzieścia minut, tu bliziutko, o. Ryba się pięknie spławiła, ale nie u mnie. Ale czekamy, dobra, dość gadania. A? Uuu, patrzcie. Uuu. Jest ryba, ale branie. Akurat aparat robiłem. Bardzo mocne branie. Uuu. Uuu. Nieźle, nieźle, nieźle walczy. Na razie trzyma się na wprost. O kurde, ładnie, ładnie. O, w szoku jestem. Szok. No, chyba mocna ryba. Chyba mocna ryba. Ja chyba zwinę prawą wędkę może zaraz. Dobra. Kurde, akurat byłem kamerę ustawić. Nieźle, nieźle, nieźle. Piękne branie na żółtego. O. To w lilię, żeby mi nie poszedł. O, ale chodzi. Uuu. Uuu, potężna ryba. Wreszcie na... Gorzej jak mi przejdzie tam. Nie, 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 nie. Nieduży karp chyba, ale nie jestem pewny. O, taktyka, powiem wam, niesamowita. Za daleko nie mogę go puścić, bo pójdzie mi w zielska. O kurde.
Jest chyba ładny ka... Nie, co to jest? A, sazamik. Sazamik, mój ulubiony. Mój ulubiony sazamik. Nie, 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 nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź. O, skubany pojechał. No, chodź. Postaraj się wejść. Gdzie ty jesteś? No, jeszcze się zaplątałeś. Gdzieś ty poszedł. Nie. O, cholercia. Oj, się zaplątało. No, skubany. Ale walczy. No, Chodź. O, pięknie. No, jesteś. O, pięknie. Ładny sazanik. Sobie zaraz ważymy. Ech. O. No, skubany nie chce się... O, teraz. No, do góry. O. Sześć. Sześć. Dziewięćset zablokowany, to chyba sześćset. O, sześć dwieście, sześć trzysta. Zapozujemy na macie. Na razie nie będę kołyski z tego. Zaraz, chłopcze, wracasz. O. No, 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 tak, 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 spokojnie, spokojnie. No, nie pręż się, tylko do zdjęcia. O, piękny kluseczek. sześć trzysta, piękne branie. Mam nadzieję, że się nagrało, ale chyba się nagrało. Piękny kluseczek. Dobra. I lecimy do wody. O, i spławy są. Trzeba szybko rzucać wędki. O, ale błoto wpadłem. Dobra. Leć. Dobra, przerzucamy. Tu był żółty.
I możemy sobie śmiało na liczniku ustawić pyk. Jeden. O, patrzcie jaki spław. Fakt, że daleko od nas, ale jest. Dobra, tu ustawione. Kładziemy sobie na półeczkę. Niech sobie ładnie leży. Pelecik wszystko przesechł. Muszę zaraz domoszyć, żeby tu dolatywało. Chyba że jakiś za... O, chyba płotka. Chyba płotka była. Uuu, branko piękne. Uuu, branko piękne. Oj, zjadło. Uuu, ładna ryba. Ładna rybka. O, ładna rybka, ładna rybka. Mm, niby takie branie. Ładne, ładne branie. O, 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 o. O, super. Super. No może byś tam nie pojechał. Oj, w lilię poszedł. Dobra, wiesz, że sam musisz z tych lilii wyjść, nie? Panie, wiesz o tym? No, muszę poczekać, żeby sam wyjechał z tych lilii. No, wychodź. Wychodź z tych lilii. Siedzi w tych liliach, jeszcze ciągnie, ciągnie, jeszcze ciągnie. No. Ale się bije, no. Ale się bije. Ale się bije. Ale się bije, ale uuu, uuu, uuu. To już nie będzie taka uuu. O kurde. To już nie będzie to tamto. To już chyba większy jest. Chyba większy. Ciężko go podnieść, kurde. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde. Ciężko go... Mam te błoto, cholercia. Ciężko go podnieść. O, ale się bije. O jest, o jest. Jest, widać. Jest majster. Niech trochę pojeździ, niech pojeździ sobie trochę. O Jezu, o Bosiu. O Jezus, co tu się dzieje? Ale chodzi. Podkręcimy trochę. Ale chodzi. Ale chodzi.
Ale chodzi, ale walka. Widać go. Widzę go. Żebym tu nie wpadł w jakieś... No, musiałeś iść w lewo, nie? Musiałeś iść, tak. Znaczy w prawo. Ale chodzi skubany. Już jest, ale chyba jeszcze nie do podebrania. Co ty? Jeszcze ma siłę. Jeszcze ma siłę. To jest mistrz, mistrz. No tak, kurde. Żwawe są cwaniaki. Skubany. Silny. Fajna zabawa. Ładny, długi taki wygląda na długiego. Ładny, taki przydugaśny. Tamten miał sześć trzysta. O! Jest szansa. Jest szansa na... Jest, jest, mamy go. Pięknie. I lecimy. No ten jest inny. sześć. Tam miał sześć dziewięćset, ten ma sześć sześćset. No to gdzieś pięć osiemset. To gdzieś będzie z pięć osiemset. No ten to widzę taki nerwowy. Ten to nerwus. Dobra. No gdzieś taka sześćdziesiąt centymetrów gdzieś to ma, nie? No, pokaż się. No taki. Dobra, nie będziemy go męczyć. Idziemy, chodź. Będziemy cię, ziomuś, męczyć. Jesteś trochę mniejszy, żwawszy. Tu cię tak wypuszczę, czekaj. Oj, tak żebyś tutaj... Ale zamotał się. O, tak, dobra, poszedł? Poszedł. Dobra. No i powiem wam początek. Na liczniku dwie ryby. No, bo byłem chyba dwa dni temu, ale to było jeszcze zimno. To woda lodowata, to nie miałem nawet brania, ale na innej wodzie, na płytszej. I mówię, a zobaczę, co tu się dzieje. No i dobrze, że przyjechałem. Już dwie rybki. Człowiek zadowolony, można siedzieć spokojnie, czekać, może coś jeszcze większego. Bo to dopiero ile? Godzinkę jestem, a tu już dwa brania. Pięknie, pięknie.
Ptaszki śpiewają, wiatr się zebrał i ryby się uspokoiły. No to czas chyba przerzucić. Daleko nie mamy do zwijania, bo tu ja nie wiem, piętnaście metrów rzucam. O, jeszcze trzcinę zahaczyłem. No, przerzucę po razie, dofutruję. Ale już się robi fajnie ciepło. Chociaż z rana nie było też tak ciepło. Hamulce ustawione dosyć luźno, żeby w razie czego mocnego brania poamortyzowały. Może tutaj zmienię jakiś kolor, czerwony. Chociaż żółty. Już było na żółty i na pomarańczowy, więc nie jeden pies. Dobra, mocno dokleić. I ładujemy drugą. Wystarczająco. Ale zimno. Mówiłem, że ciepło, ale już jest zimno. Jak zachodzi słońce, to... Ale pomalutku będziemy się chyba zawijać, bo niestety muszę jechać. Dzisiaj taki szybki wypadzik, nie wiem, chyba trzy godzinki. Ale niestety muszę... No muszę jechać. Przyjadę sobie kiedy indziej na spokojnie, na dłużej. Pelet mam, może na jutro, na pojutrze se zamrożę. Uuu, jak zimno, masakra. Póki to słońce tu nie wyjdzie, ale to słońce to tu będzie za godzinę. Dobra, ja się idę pomału zwijać. Yy, no i zaraz coś tam podsumujemy na szybko. No, tak to wygląda. Dobra, skończyłem się pakować. Koniec tego dobrego. Lecimy. Szybki wypad, taki trzy i pół godzinny można powiedzieć. Bardzo dobrze trafiony. Dwie ryby na starcie. W odstępie chyba dwudziestu minut, pół godziny. No widać, że tu była. No i standardowo jak tutaj ósma, ósma trzydzieści. Bo byłem dzisiaj później, byłem po szóstej, więc miałem do tej ósmej gdzieś godzinkę, półtorej. No i przyszła dziś ósma, ósma trzydzieści i odcięło. A z drugiej strony no niestety muszę jechać, bo muszę coś pozałatwiać, więc innym razem przyjadę na dłużej. Ale jak na taki szybki wypad. Petarda, petarda, lecimy.